Tak? Jak się nazywa?
O, uwaga, uwaga, druga załoga. Druga załoga właśnie bierze pierwszą boję.
Przez przypadek wyleciało z rąk.
Mogę ja...
Pierwszą, pierwszą boję. Adaś komentuje.
Ble.
Ble.
Zadzwoń do taty, że podgłosi, bo to nic nie słychać.
Uwaga, bior, biorą pierwszą boję. A, adrenalina jest straszna.
No.
Adrenalina, mam nadzieję, że telefon mi nie wypadnie do wody. O, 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 o!
No co? Dobra, spoko, czy ty masz
O, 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 o!
Mam jedno pytanie.
Ty musisz go puścić, jak on ma wewnętrzny.
Może ja mam jedno pytanie.
Dobra, dobra, jedzie, jadą. Słuchajcie, adrenalina straszna.
Mogę ja mam, mam jedno pytanie. Na każdej drużyny jest albo puchar, albo ten, jak się nazywa?
No.
medal?
Prawda?
Czekoladę też może dostaną.
To ja.
A, a ja też zostanę.
A, ty to... O, gdzie już chcę nagrody. Już chcę nagrody. Zobaczymy, zobaczymy. Nie bądź taki szybki w wodzie kąpany, znaczy gorącej. Uwaga!
Chciałem zobaczyć.
Patrzcie, jak tu płyną sobie elegancko.
Mogę ja kierować?
Adaś nie.
Adaś, nie kieruj, bo już wypadłem prawie za burtę.
Jakoś kółeczko dobrze zrobił.
Bardzo dobrze, bardzo... No właśnie o to chodzi. Szybko pyk i...
Sam nie kieruję.